Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystym otwarciu wyremontowanego trzeciego piętra Domu Pomocy Społecznej w Pabianicach na ulicy Łaskiej osiemdziesiąt sześć. Drodzy Państwo, kierując się jakby dobrem ludzi, którzy oczekują i wymagają pomocy, Zarząd Powiatu Pabianickiego i Rada Powiatu Pabianickiego od lat czynimy działania, aby poprawić standardy przebywania, standardy opieki nad tymi potrzebującymi pomocy ludziom. Rozpoczęliśmy w dwa tysiące siódmym roku, dwa tysiące siódmym, później ósmym, od remontu Domu Pomocy Społecznej <clears throat> na ulicy Wiejskiej. Tam przeprowadziliśmy właściwie rozbudowę tego domu, e, gruntowne jego wyposażenie, e, remont tej e, starszej części, która funkcjonuje już od kilkudziesięciu lat. E, Po czym jak zakończyliśmy tamten etap, skoncentrowaliśmy się właśnie na pracach remontowych tutaj na ulicy Łaskiej osiemdziesiąt sześć, w domu, który również jest jakby w strukturze Domu Pomocy Społecznej w Pabianicach. Zaczęło się w dwa tysiące trzynastym roku. Wtedy wyremontowaliśmy pierwsze piętro, tam kwota była około dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. Cztery lata później, bo w dwa tysiące siedemnastym wyremontowaliśmy drugie piętro. W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim, zakończyliśmy remont trzeciego piętra. Drugie piętro kosztowało nas trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. To piętro wyjątkowo dużo, bo dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy, ale to się wiąże przede wszystkim z obecną sytuacją na rynku budowlanym i w ogóle sytuacją gospodarczą, jaką mamy w naszym kraju. Co zostało zrobione za te pieniądze? No, właściwie wszystko. Można by powiedzieć, że zostały się tylko okna i ściany, ale to też nie do końca byłaby prawdą, ponieważ część ścian zostało przesuniętych po to, aby stworzyć łazienki, które wymagałyby, a właściwie odpowiadały wymaganiom osób niepełnosprawnych.
A oprócz tego oczywiście wszystkie instalacje elektryczne, sanitarne, przyzywowe, woda, e, sufity, e, podłogi, tynki. E, można powiedzieć, że e, no, gruntowny, naprawdę gruntowny remont to piętro uzyskało. Efekt, jaki, jaki tutaj widzimy, no jest najlepszym świadectwem tego, jak ten remont gruntownie i, i w sumie bardzo dobrze został przeprowadzony. Cieszymy się, bo dzięki temu kolejni mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej na ulicy Łaskiej będą w takich, można powiedzieć, no, komfortowych warunkach teraz przebywać. W planie oczywiście mamy, a jeszcze dodam, że oprócz tego trzeciego piętra wyremontowaliśmy również strefę wejściową, przez którą Państwo tutaj się dostaliście. Mówię, mówię o, o korytarzu wejściowym na parterze. Co nam jeszcze zostało? Klatka schodowa, która prowadzi od parteru do czwartego piętra, no i właśnie czwarte piętro. I to jest nasz plan na najbliższe lata. Jego realizacja jest w dużym stopniu uzależniona od środków finansowych z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, bo o takie środki zawsze się staramy, no i one pomagają nam w realizacji tych remontów, no, obniżają koszty własne powiatu. Dość powiedzieć, że na te trzy remonty, o których powiedziałem, no, łącznie z wyposażeniem wydaliśmy około dwóch milionów złotych. Oczywiście w różnym okresie różne kwoty, tak jak wspominałem wcześniej. Od poniedziałku, pani dyrektor, zamieszkają tutaj już pensjonariusze. Myślę, że będą zadowoleni, że w takich komfortowych warunkach. Ja bym chciał podziękować, bo to był trudny remont, trwał kilka miesięcy, ale zakres robót był naprawdę imponujący i bardzo obszerny. No, wszystkim osobom, które się do tego efektu, do tego remontu przyczyniły. Zacznę może od Rady Powiatu Pabianickiego, która uchwaliła oczywiście środki finansowe na to zadanie. Nie ma z nami pana przewodniczącego Floriana Wlaźlaka, ale jest przewodniczący Komisji Spraw Obywatelskich pan Łukasz Stencel, więc panie Łukaszu, dla radnych na pana ręce przekazuję podziękowania. Dziękuję kolegom i koleżankom, koleżance, koleżance i kolegom z zarządu, no bo to taka siła napędowa, motor, myśmy to jak za, Inici- zainicjowali. Tutaj Robert Kraska jest odpowiedzialny w zarządzie za pomoc społeczną, więc on tutaj uczestniczył w istotnym zakresie w tym działaniu, ale jeszcze w większym zakresie uczestniczył kolega Henryk Brzyszcz, który odpowiada z kolei za inwestycje i remonty. I to on tutaj był takim głównym szefem, jeśli chodzi o nadzór budowlany i inwestycyjny. Henryk, na twoje ręce z kolei podziękowania dla pracowników Wydziału Inwestycji i Funduszy, na czele z panem naczelnikiem Krzysztofem Kulczyńskim, ale są tutaj również pani Magda Tosik i pani Aneta Brożyna, pracownice, które wszystko to spinały, te wszystkie tam montaże finansowe. Dziękuję również wykonawcy firmie Polwa, która ten remont tutaj wykonała. No i <laughs> cóż, no i przede wszystkim też pracownikom Domu Pomocy Społecznej, za, na czele z panią dyrektor Marią Chmielewską, za wyrozumiałość, cierpliwość, bo to też od państwa wymagało takiej elastyczności i cierpliwości właśnie. Przez te kilka miesięcy tutaj się Saigon taki, można powiedzieć, się dział, ale dotrwaliśmy szczęśliwie. Myślę, że to państwu też w jakiś sposób ułatwi pracę i opiekę nad, nad pensjonariuszami. Zatem cóż, no to właściwie chyba wszystko. Pani dyrektor, bardzo jeszcze raz dziękuję.
My również dziękujemy.
Nasza radość jest bardzo duża. Teraz proszę panią o zabranie głosu.
My również cieszymy się bardzo, proszę Państwa, ponieważ ja przypomnę tylko, że miejsce, w którym Państwa mamy przyjemność gościć, to dawny hotel robotniczy. I ta struktura mieszkaniowa była pod kątem młodych rodzin, które tu miały mieszkać, ponieważ w takiej funkcji ten budynek został udostępniony w siedemdziesiątym roku mieszkańcom. Natomiast w siedemdziesiątym piątym został przeznaczony na potrzeby pomocy społecznej. I o ile początkowo, wtedy kiedy był to dom rencistów i przebywały tu osoby relatywnie sprawne, to ten podział na kuchenkę, pokój i małą łazieneczkę z malutkim przedpokojem jakoś się sprawdzał, to w tej chwili był prawdziwą barierą dla nas. Osoby na wózkach, osoby, które trzeba wywozić w pozycji leżącej, praktycznie nie było manewru. Także to, że w tej chwili oddajemy do użytku już kolejne trzecie piętro w zupełnie zmienionej strukturze takiej organizacyjnej tej przestrzeni jest nie tylko wielkim dobrodziejstwem dla naszych mieszkańców, którzy na wózkach będą się mogli swobodnie poruszać, ale nie ukrywam, że również dla personelu, ponieważ stany fizyczne osób do nas skierowanych są coraz gorsze. Praktycznie w większości są to osoby leżące bądź osoby na wózkach. I ta przestrzeń, która w tej chwili jest, w zasadzie rozwiązuje nasze problemy pod tym względem wszystkie. Natomiast tam na górze, no w tej chwili zostawiliśmy jeszcze osoby, które się poruszają o własnych siłach, więc dla nich nie jest to aż taki problem pokonanie tej przestrzeni, ale ta perspektywa, że i czwarte piętro, które dla odmiany będzie w kolorze takim gołębim, ponieważ mamy żółte drugie piętro, zielone trzecie i takie gołębie będzie czwarte. Naprawdę bardzo, bardzo nam to sprawowanie, takie efektywne sprawowanie opieki ułatwi. Ja w pełni podpisuję się pod wszystkimi podziękowaniami, które pan starosta był uprzejmy sformułować. Od swojej strony chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować naszemu kierownikowi działu eksploatacji, panu Jarkowi Gawłowi, który był takim naszym inspektorem nadzoru. Bo ym, zarząd miał swojego, a my mieliśmy swojego dla bezpieczeństwa. Zicher jest zicher. I pan Jarek naprawdę tutaj bardzo dużo pracy włożył. Natomiast pani Ania Olejniczak, kierownik działu terapeutyczno-opiekuńczego, to dobry duch wykończenia tej estetyki i tego wszystkiego. Również Aniu dziękuję bardzo.
Pani dyrektor, może jeszcze kilka słów na temat liczby pokojów, bo to też widocznie
osiemnaście pokojów, tylko dwuosobowe, z pełnym węzłem sanitarnym przystosowanym do potrzeb osób niepełnosprawnych.
osiemnaście pokojów.
osiemnaście miejsc, dziewięć pokojów, przepraszam, osiemnaście miejsc.
dziewięć.
Każdy pokój jest takim mini aneksem kuchennym, a który nie służy do gotowania, ale służy do tego, żeby było gdzie herbatę zrobić, mini lodóweczka, gdzie można sobie przechowywać jakieś artykuły. Takie naprawdę w pełni funkcjonalne jest to wszystko.
Poproszę może jeszcze pana Łukasza Stencla, przewodniczącego Komisji Spraw Obywatelskich.
Dziękuję bardzo. Pan starosta dziękował Radzie Powiatu, więc i ja również w imieniu Rady Powiatu dołączył jeszcze do nas pan radny Krzysztof Waligórski i w imieniu Komisji Spraw Obywatelskich. No również przede wszystkim chciałem podziękować i pogratulować kolejny, kolejnego remontu, kolejnej inwestycji w strukturach Domu Pomocy Społecznej i podkreślić i potwierdzić rzeczywiście od tych kilku, kilkunastu lat cieszy przede wszystkim ta systematyczność, jeśli chodzi o, o te działania inwestycyjne w tym zakresie, jak i również, co warte podkreślenia, skuteczność w pozyskiwaniu środków zewnętrznych na te cele, bo to też ważne, że nie tylko z budżetu powiatu, ale również i z innych, z innych środków zarząd, ale i pani dyrektor, pan dyrektor te, te środki pozyskuje. Zresztą nie tylko na działania inwestycyjne, ale również i na inne działania związane z pomocą społeczną i za to również serdeczne podziękowania i gratulacje, tak jak wspomniałem, dla pana starosty, dla całego zarządu, dla pani dyrektor, dla pana dyrektora, dla wszystkich pracowników, zarówno starostwa, którzy są zawsze zaangażowani w te prace inwestycyjne i tak jak pani dyrektor podkreślała, również dla wszystkich pracowników Domu Pomocy Społecznej, nie tylko za nadzorowanie inwestycji, ale również za zaangażowanie w codzienną, codzienne funkcjonowania, codzienne funkcjonowanie Domu Pomocy Społecznej w strukturach tutaj Starostwa Powiatowego. Także jeszcze raz serdeczne podziękowania w imieniu Rady Powiatu i gratulacje za kolejną oddaną inwestycję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie Łukaszu. No mimo że pozyskujemy środki finansowe z zewnątrz, no nadal jednakowoż liczymy na życzliwość i zrozumienie ze strony Rady Powiatu, która tutaj te nasze powiatowe środki angażuje w nasze remonty i inwestycje.
Oczywiście.
Szanowni Państwo, przystąpimy teraz do przecięcia wstęgi uroczystej. Do przecięcia zapraszam panią dyrektor i pana Łukasza Stencla jako przedstawiciela Rady Powiatu. Trzecie piętro wyremontowane Domu Pomocy Społecznej uważamy za otwarte. Zapraszamy do zwiedzania.
Dziękujemy.
Bo się uczepią, powiedzą niepotrzebne, dobre lodówki.
One są w takim samym kolorze, ale no się okazało, że nie ma. Więc był moment taki.
Każdy pokój ma taki sam metraż?
Tak. Nie, pierwsze ma, pierwsze.